Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Super Mario Galaxy dwa, albo w tym wypadku chyba powinno być Super Luigi Galaxy dwa. Eee, czy zawsze jak ja muszę odpalać tę grę, to analog musi dostawać pierdolca? Okej, już się chyba ogarnęło. <laughs> Eee, MailToad nie ma do mnie żadnego listu? Co? Wait, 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 wait. Where one-upy? One mi się tak trochę przyda... A, dobra, wywalone. Nie, to nie. Poradzę sobie bez. W każdym razie wracamy się do świata S. I lecimy dalej z otwieraniem kolejnych Stargates i przechodzenia do interesujących galaktyk. Yeah. Dlaczego się martwię, że MailToad nie miał do mnie żadnego listu? Bo tutaj może być game over. Miejmy nadzieję, że nie będzie, ale może być. Rolling Coaster Galaxy. Widzicie Starball, widzicie też tęczowe kolory. Co to oznacza? Starball na Rainbow Road. The Rainbow Road Roll. To się może nie skończyć dobrze. Je, yeah, wygląda trochę groźnie, co? <laughs> Nie no, będzie dobrze. Oj, nie będzie dobrze. Okej, dobra. Nevermind, może być dobrze. Mam idealną kontrolę nad tym. Wolno, wolno. Stay under control. Co ja mam pełniuśką kontrolę. Uważać na te bomby. Eksperci trzymają się prawej. Dlaczego eksperci trzymają się prawej? Well, bo jest tu one-up. Ale jest też Comet Medal, co mnie bardziej interesuje. Holy shizzle. Dobra. Chill. Okej, okej. Robię to. Robię to. Już prawie. Holy shiz. A!
Udało się. Oh my fucking god. <laughs> Był taki malutki panic mode. Taki maluśki panic mode mi się załączył. Oh my god. Ale dobra, jest zrobione. To jest jeden z tych trudniejszych leveli, ale to jeszcze nic. Nie, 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 nie. Eee, kometa tutaj istnieje. I to mnie bardziej niepokoi, że właśnie kometa może się pojawić już teraz. I zapewne pojawi się już teraz, no bo hello, co innego może się tutaj zdarzyć. Mniej niż półtorej minuty. Okay, otwiera się droga do kolejnej galaktyki i jest kometa. Who the fucking guessed? Eee. Wiecie co? Ja mam może lepszy pomysł. Ja się tutaj przejdę po Starship Mario i spróbuję poszukać jakichś one-upów. Fuck off. Yoshi, ty mi chociaż dasz jednego. Aha, to Yoshi potrafi sobie siedzieć na chmurce, ale Luigi nie. O, Yoshi zniknął, okej. E, nie, ja chcę Luigi'ego. Fuck off, Mario. Nikt cię nie lubi. Każdy lubi Luigi'ego bardziej w tej grze. Eee, dobra, Rolling Coaster Galaxy Cometa. Dlaczego mnie to tak bardzo niepokoi? Well, jest to też jedna z najcięższych komet w Galaxy dwójce. Jest to oczywiście Purple Coin Comet. Purple Coins on the Rainbow Road. Yeah. Będzie to co najmniej trudne. Jeśli mi się to uda zrobić first try, będzie niesamowicie dobrze. Ale wątpię. Jest jeszcze time limit. Tak żeby dowalić jeszcze sól na ranę. Zbierz sto coinów, ale jest ich tylko sto dziesięć. Jeden zawsze mam pod sobą, więc mogę pominąć maksymalnie jedenaście. Będzie trzeba robić i szybko, i precyzyjnie, więc tutaj jest pełnia skupienia. O, ostrożnie. Dzięki, Toad. Bardzo pomocny z twojej strony.
Holy scheist. Jak się przydzwoni w te kolumny, po prostu można totalnie wylecieć stąd. I nie chcę, żeby to się wydarzyło. Ho, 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 ho. O, właśnie i pomijam. No i dupa. Na szczęście po te tutaj trochę można się wrócić, ale tu już nie. Więc I guess po prostu lecimy dalej. Z nadzieją, że się nic takiego nie wydarzy złego. Mm-mm, mm-mm. Ja to sobie tutaj chcę pozbierać, bo to są darmowe coiny. Hold, wiem, time limit, ale zdążę. Easy, mamy to. O! Siedem pominiętych. Holy. Wróć, tak? Siedem pominiętych? Tak, czy... Nie, chwila, moment, what? Czemu mi się wydawało, że mogę jedenaście pom- Whatever. Mamy to. Eee... O, jak dobrze, że mi się to udało za pierwszym razem. No dobra, wróć kiedykolwiek. Może lepiej nie. A, serce mi bije. Serce mi bije, to actually było straszne. Holy. Co jest, kocie? <laughs> Wy to słyszeliście? The fuck? Co on mnie tak wołał? Co to był za dźwięk, kocie? Dobra, w każdym razie następna Stargate za osiemdziesiąt gwiazdek prowadzi nas do czegoś, co wygląda bardzo interesująco. Jest to Twisty Trials Galaxy. Ok, mieliśmy nawiązanie do Mario Kartów i teraz mamy nawiązanie do Super Mario Sunshine. Spinning and spinning and spinning and spinning and spinning and spinning and spinning. Basically spin! Yeah. Jest to jeden level z Sunshine, gdzie e, Shadow Mario zabierał Flooda i trzeba było sobie radzić bez niego. I nawet jest muzyka Story Time, żeby troszeczkę jakby zachować ten... Nie? Żeby trochę zachować ten vibe tej jakby akapeli?
Super Mario Galaxy. What the fuck? Kot do mnie wbił. Kocie, zwolnij. E. To wszystko twoja wina. Wait, bo kot, kot dostał pierdolca pomocy. Nie. A najgorsza rzecz, jaka jest w Galaxy dwójce, slopy. Nawet jak wam się wydaje, że jest jakiś malutki slope, który was teoretycznie nie powinien zrzucać, Galaxy wam udowodni, że jest kurna inaczej. Dlatego ja tutaj muszę maksimum ostrożności zachować. I ten Cloud Flower sobie też zachowam, bo on mi się bardzo przyda. A te starbitsy sobie też chcę wziąć. Bo je muszę zbierać. O, hold. Jak ja kocham taki jump style w Cloud Flowerze. Po prostu można mieć tak troszeczkę wywalone. O, hold. Ja to chcę. Ja to był bardzo łatwy Comet Medal do znalezienia. Udało się. Za drugim podejściem. Nice. W ogóle bardzo mi się tutaj tło podobało. Też nie wiem, czy zwróciliście na nie uwagę. Świetnie to wyglądało. Jak będzie kometa, to troszeczkę bardziej na to zwrócę uwagę, ale... Yeah, that shit looked clean. Sam level jakoś clean nie był, ale dobra. We take those. I kometa? Jak kometa. Super. Chyba te komety będą się tak stabilnie pojawiały od razu, jak przejdę te gwiazdki, ale chyba będzie jeden moment, gdzie ta kometa się nie pojawi. A ja nie, na bieżąco się nimi będę zajmować. A kometa w Twisty Trials Galaxy to... No co może być tutaj kometą? Kosmiklony? Nie. Turning, turning, double time. Stwierdzili, że chuj, będzie się kręciło jeszcze szybciej. Jest tutaj mnóstwo żyć i... Yeah, one mi się chyba przydadzą. O, ale jest muzyka jak z Kosmiklonami. Co jest bardzo śmieszne. E, zastanawiacie się pewnie, co robią te kryształki. Web, co jeśli wam powiem, że w tych kryształkach można znaleźć coś przydatnego?
Okej, wydaje mi się, że fakt, że Luigi potrafi tak wysoko skakać, trochę mi ułatwi, bo mogę jakby dłużej stalować w powietrzu. I tutaj jest checkpoint, o dziwo. W komecie jest checkpoint, a w zwykłym levelu nie ma checkpointa. Ja tutaj sobie trochę powiszę, pozbieram to. I jest Yoshi. Wydaje mi się, że tutaj Flutter Jump jest lepszy niż Spin Jump. Tego ja sobie Yoshiego z chęcią wezmę. Tym bardziej, że no też Hello Infinite Flutter to też może być fajne. Plus wydaje mi się, że Yoshi się aż tak bardzo nie ślizga. Ale mogę się mylić. Na pewno się mylę. Hold. O, nieważne, Yoshi... Yoshi. Yoshi się chyba nie ślizga nawet aż tak bardzo. Hmm, Okej, czyli tego Yoshiego muszę sobie zatrzymać przez calutki czas. Gaczu. Ło. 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 Ja żyję. Nie wiem jak, ale ja żyję. Co to było za momentum? Jodupia. Mam to, mam to, mam to. First try. Holy shizzle. Jakie to było ciężkie. O, końcówka była absolutnie przesrana. Ale dobrze, udało się. We take those. We take those, we take those, we take those. Holy. O, yeah, to naprawdę były, były Twisty Trials. O, dobra, następna Stargate, dziewięćdziesiąt gwiazdek. I następna galaktyka to też taki troszeczkę skok w przeszłość. Ale nie aż tak mocny. Bo jest to Stone Cyclone Galaxy. Ja, jest to po prostu ta planetka z Beach Bowl Galaxy, gdzie była sekret... Nie. Nie była tam sekretnej gwiazdki, to była normalna gwiazdka. Trzecia dokładnie. I je, to po prostu tutaj wróciło i jest e, Speedy. <laughs> Jak widać po tym thwompie. Więc e, Silver Stars on the Cyclone. Jest to dokładnie to samo z jedną tylko różnicą. Wszyściutko jest bardzo szybkie. I te przyciski nam się przydadzą właśnie do spowalniania i thwompów, i toxboxów, i ogólnie Wszystkiego. Bo nawet e, tych bloczków, które się tam poruszają, też tu tych i tych tutaj <laughs> kręcących się, też się to przyda. E, nie pamiętam, gdzie są wszystkie Silver Stars, więc po prostu wezmę The Safe Route. A Safe Route polega po prostu na tym, że ustawię się jakoś tutaj. O, yep. Pożałuję mojego wyboru. Nie! Ja żyję. Ja żyję i mam się dobrze. Ja muszę skoczyć po ten medal? Bo muszę skoczyć. Holy. Ja się legitnie boję o swoje życie. You know? To będzie taki safe route. To nie był safe route. O cię chuj. E, dobra, gdzie ty się tutaj otwierasz jakby? Hmm. Dobra, ja sobie tutaj po prostu pójdę naokoło, bo Luigi jest dosyć szybki. Więc to jakby mnie nie wyprzedzi. Okej, nice. Go, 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 go. Bitch! Get the fuck out. Okej, tu jest bezpiecznie. Więc ja się tutaj ustawię. Pójdę po ten przycisk. Jakby nie będę ryzykować. I teraz. Tu jest bezpiecznie. Tak, ty sobie skocz. Gdzie jest kolejna Silver Star? O, dobra, widzę. Wszystko się zgadza. Nice. Problem jest taki, że tutaj Luigi się ślizga i jak dostanę tymi ząbkami od Toxboxa, to Luigi może po prostu umrzeć. A, dobra, to jest bezpieczne. Nice. No i co? Ostatni skok. Leroy! Udało się. Eee, kolejna z tych gwiazdek z gatunku hmm, recykling. Trudniejszy recykling.
Doceniam co prawda, jak są właśnie gwiazdki z takimi wyzwaniami właśnie, że o, wait, ja to znam, o, ale jest trudniejsze, fajnie, podoba mi się. I używa jeszcze gimmicku, który był wprowadzony w tej grze? Nice! I no, jest jeszcze ta kometa, którą się oczywiście zajmę, bo e, mimo że mam pięć gwiazdek i właściwie pięć innych zostało tutaj, mam lepszy pomysł, żeby po prostu dzisiaj zrobić sześć, bo następny odcinek ma takie gwiazdki, które po prostu mogą mi zająć dłużej. Tak więc Tox Box Speedrun. E, ta ogólnie galaktyka już wcześniej była speedrunem, ale teraz się nawet tego nie da spowalniać. Mamy po prostu zegarki i dwadzieścia sekund. Więc ja, to jest literally speedrun. A jako że jestem speedrunnerem... Wait, co macie na myśli mówiąc, że nie Galaxy dwójki? Wracając, ja wiem, co robię. Czy wy to słyszycie, jak to szybko bombie? Że to tak zasuwa. Okej, tutaj sobie mogę zrobić skrót. Fajnie. Wait, kolejny. Fajny long jump. Luigi the Goat. I Lovely. I tutaj jest po prostu gwiazdka w kryształku, tak jak było oryginalnie w Galaxy jeden. Tylko że to było Speedy. E, możesz? Luigi. E, juhu, udało się. Czy my dzisiaj mieliśmy tylko jedną śmierć? Wow, wydawało mi się, że będzie więcej śmierci dzisiaj, ale damn, it seems that I am gaming. I speedrun poniżej minuty, you love to see it. No ale dobra, myślę, że na dzisiaj to będzie tyle, tak więc dzięki wam ludzie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. W następnym odcinku czekają nas dwie... Czy ja chcę powiedzieć, że cięższe, cięższe nie, ale dłuższe galaktyki niż wszystko, co było dzisiaj. Dlatego myślę, że zostawiając je sobie obie na jutro, znaczy na jutro, na pojutrze. Ogólnie na następny odcinek będzie o wiele lepszym wyborem pod względem logistycznym, więc e, yeah, Luigi idzie spanko, a ja kończę na dzisiaj, tak więc e, yeah, dzięki za oglądanie ludzie. Bye bye!